Hej, witam w moim pierwszym vlogu na tym kanale. Dzisiaj będziemy leciały do Paryża. Martyna, powiedz, co najbardziej chciałabyś zobaczyć w Paryżu?
Najbardziej chciałabym zobaczyć Louvre, koniecznie, bo oczywiście to jest klasyk. Ale też chciałabym popłynąć w rejs po Sekwanie i to przy zachodzie słońca.
A i tak jeszcze u mnie przeszło takie na czerwono zapisało, że taka, wiesz, kontrolna,
No i wieża Eiffla, of course. Hello.
No, wieża Eiffla.
która przeszła, to przeszła, a u mnie, że kontrolna ta.
Zrobimy śniadanko przy wieży Eiffla, zrobimy kocyk, rozłożymy i będziemy tam wpierdalać.
Spokojnie,
<laughs> Oby się udało.
spokojnie, bo
Patent Martyny. <laughs> Po prostu poduszko, <laughs> torba. Oczywiście chcieliśmy jak najoszczędniej, więc <laughs> jesteśmy wyposażone w zupki. <laughs> Jola, podzielisz się.
No nie wiem, nie wiem.
<laughs> Beret też widzę jest.
No jest, trochę wiocha, ale wzięłam.
<laughs> No jak do Paryża.
Patrz na moje buty.
No. No, tak.
Już? Już? Nagrywa się?
<laughs> Tak.
Dolecieliśmy bezpiecznie do Paryża. Znaczy jeszcze nie do Paryża, tylko do miejscowości obok.
Tak, i mamy bilety za 17 euro.
Bo poleciałyśmy po taniości, dlatego do najtańszego lotniska, dlatego musimy jeszcze dojechać. Dopłaciłyśmy jeszcze 80 zł, także w sumie opłacało się kupić bilet do Paryża, do centrum, ale <laughs> jest git. Dolecieliśmy bezpiecznie. Samolot się nie rozpadł.
Uwaga, tutaj Martyna <laughs> odwalona już na wyjście. No i tu w ogóle tak wygląda nasz pokój.
Ja muszę wam, drodzy widzowie, sprostować to, co powiedziała Martyna. My kupiłyśmy bilety specjalnie zamiast do Paryża, to lot do jakiegoś lotniska, tu macie nazwę <laughs> na B, bo nie pamiętamy teraz. No i wyszło w ogóle taniej, mimo że teraz trzeba było dojechać. No a Martyna was wprowadziła w błąd, że <laughs> niby wyszło drożej. No jeżeli byłoby drożej, to byśmy oczywiście do Paryża kupiły. Jak poradzić sobie <laughs> po prostu za kilka złotych? Jemy bułkę na trzy, zupka chińska, nie miałyśmy sztućców, to po prostu Martyna super lifehack wynalazła.
To już wywaliłam.
Co? To czym my teraz to zjemy? <laughs>
No ja tak o, jadłem.
A, no dobra, no bo skręciła ten jakby wieczko, także tu jakby robiło za sztućce. No, ale my mamy w ogóle z Polski, jak widzieliście wcześniej, zupkę chińską, która jest taka, że trzeba ją wrzucić do jakiegoś naczynia, a my nie mamy naczynia, więc też skorzystamy <laughs> właśnie z tego kubeczka. I, no ale nie mamy teraz, kurde, sztućców, to nie wiem.
Ogarniemy jakiś widelec.
Ale na nasze szczęście jedzenie w spożywczym nie jest aż takie drogie. Bo nie wiem, takie chipsy kosztowały euro 45, a wydaje mi się, że na Lanzarote to chyba 4 zł taka paczka kosztowała. 4 euro.
No.
Więc...
No właśnie, więc spoko.
Nie jest źle.
Jak byłam właśnie z Martyną w Rzymie, to no było drogo w sklepach naprawdę i właśnie...
Nic nie było tam.
No i nic nie było, chciałyśmy jakąś zwyczajną bułkę i tam była jakaś cena, ile za to? Nie pamiętam, ale po prostu...
Tam nie było zwyczajnych bułek.
No nie było zwyczajne, tylko te takie...
Były takie opakowane.
Co to za zupa?
I jeszcze takie niedobre. Spanie super, spanie na ziemi. Tutaj takie jakieś w połowie i <laughs> na samej górze, nie wiem.
Ale zapłaciłyśmy 170 zł za osobę.
No właśnie, a to jest w sumie w Paryżu i w sumie blisko centrum, ile tam mam?
No to jest w centrum.
A no w centrum, więc... No ale nie wiem, kto będzie chętnym, żeby spać na ziemi, chyba Weronika. <laughs>
No ale...
Aha, by się przespać.
No właśnie, my i tak tu dosłownie na kilka dni, bo kupiłyśmy
No i dwie noce.
no na dwie noce, więc to w sumie i tak teraz zaraz wyjdziemy i jutro cały dzień zwiedzania, prawie nas tu nie będzie, tylko żeby się przespać, więc nie chciałyśmy dużo kasy wydawać, a myślę, że spoko są warunki jak na... No jak na taką cenę po prostu.
Ej, wiesz, jak powinien się nazywać twój kanał? Tanie podróżowanie.
To może taką serię zrobię po prostu. Jesteśmy padnięte, a musimy jeszcze dużo zwiedzać, więc kupiłyśmy sobie energole. Tutaj typowy Red Bull, a ja jakiegoś Crazy Tigera. Kosztowało tyle samo co Monster, ale w sumie takiego czegoś chyba nie ma w Polsce, nie wiem, nie znam się. Widziałam, że są jakieś Crazy Wolfy, ale <laughs> Tigera to nie widziałam. No jest dobry, więc fajnie. Zupka chińska to życie.
Ale jak nie patrzeć?
My już gotowe do wyjścia. Beret. <laughs> Widać, że turystki. Hej, my właśnie wyszłyśmy. Jesteśmy odwalone. Po prostu, dziewczyny, pokażcie się. Tak, nasze outfity pokażemy wam później. Właśnie pogoda, słabo trafiłyśmy z pogodą. No właśnie straszny syf poza tym. To jest problem z znalezieniem śmietnika czasem. Właśnie miałam powiedzieć o tym, że jest tragiczna pogoda po prostu. Wcześniej padał deszcz, teraz już w sumie nie pada, ale wiecie, jest tak pochmurnie. A my w sumie przyleciałyśmy na półtora dnia, więc no nie będziemy tu za długo.
Mówię, to porywają i ludzi nie zostają.
Więc liczyłyśmy na ładną i tak właśnie pokazywała prognoza pogody, ale wiadomo, jak to jest z tą prognozą pogody.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Audio Jungle.
Właśnie zauważyłyśmy, że w ogóle jest tu mega dużo takich przydrożnych, ładnych knajpek, tak w serialu Emily in Paris nie kłamali. <laughs> Faktycznie jest tu bardzo ładnie. W ogóle nawet popatrzcie same metro. No wygląda ciekawie moim zdaniem. W ogóle wybaczcie za mój brak profesjonalizmu, ale to jest mój, właśnie jak tak mówiłam, pierwszy vlog. I wcześniej nagrywałam już taki teledysk bardziej, więc w sumie nic nie musiałam mówić, wystarczyły jakieś tam ujęcia właśnie na tej Teneryfie, jak byłam. No to już bardziej więcej wymaga ode mnie, więc mam nadzieję, że w miarę spójnie to wszystko wygląda i no dobrze wam się to ogląda.
Audio Jungle.
Właśnie poprzez takie vlogi chcę was uświadomić, że naprawdę można tanio podróżować i wiele zobaczyć. Możecie się z nas śmiać, bo ogólnie to <laughs> ludzie tutaj się tak nie ubierają w jakieś berety i tak dalej, to my taki cyrk odstawiłyśmy. No wiadomo, tak jak zawsze w filmach i tak dalej, tak stereotypowo się kojarzy, że właśnie taki styl to panuje, no niekoniecznie, wiadomo, realia są zazwyczaj inne. Czeka nas podróż po tych schodach. Nie wiem, czy to przeżyję. <laughs>
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Ogólnie to ludzie w Paryżu moim zdaniem są mili. Nie wiem, jak waszym zdaniem, ale na razie nie mamy żadnych... O, jakie ładne pamiątki.
Audio Jungle.
Audio Jungle.
Okej, więc my już jesteśmy trochę w drodze, już się zaczęło trochę ściemniać. A teraz idziemy na łuk triumfalny, to jest trochę drogi, bo ile kilometrów?
4,3.
4,3 kilometra. No ale my jesteśmy cebulakami, więc pewnie pójdziemy z buta. <laughs>
Audio Jungle.
W ogóle to ruch w Paryżu jest taki, że po prostu przechodzi się no na światłach, nieważne czy jest czerwone czy zielone, po prostu w ogóle samochody się zatrzymują, nawet jak mają zielone, więc jest tak luźno, bym powiedziała. Nie wiem, czy chyba nie do końca bezpiecznie. No i właśnie to, co mówiłam, że ludzie wydają się być mili, ale wiadomo, tak jak wszędzie są ludzie i mili, i nie mili, chociaż jednak wydaje mi się, że są po prostu milsi niż na przykład jak byłyśmy w Lizbonie i miałyśmy tam <laughs> dużo nieprzyjemnych sytuacji. Ale no, wiecie, to mogło tak się po prostu nam tak przytrafić, więc... No właśnie teraz też idę na czerwonym i jak to nagrywam.
Audio Jungle.
Widzicie, jest za mną właśnie łuk triumfalny, a następny w kolejności jest wieża Eiffla. I ogólnie szłyśmy tutaj 40 minut chyba ponad, <laughs> ale było warto. Zaoszczędziłyśmy pieniądze, które byśmy wydały na metro. No i jeszcze nie jest wcale aż tak późno, bo jest godzina 20 dopiero, więc tak, oto nasze tanie podróżowanie.
Audio Jungle.
Jesteśmy właśnie w restauracji i zamówiłyśmy... Ja wzięłam to. Zobaczymy, czy dobre.
Jak ci się podobał pokaz światełek?
Był piękny pokaz, niestety nie udało mi się nagrać aparatem, ale mamy nagrane właśnie telefonami, więc może wstawię tu jakieś przebitki tego i ogólnie to, no właśnie tak wygląda wieża Eiffla, w końcu ją zobaczyłyśmy, naprawdę robi wrażenie. Kiedyś już widziałam, jak właśnie miałam 3 lata, byłam w Paryżu i no nie pamiętam tego tak dobrze, więc fajnie jest sobie odnowić pamięć i naprawdę jest pięknie, więc polecamy Paryż. Martyna.
Polecamy Paryż.
Tutaj jest po prostu budynek porośnięty roślinami i w ogóle dosłownie one, no to jest naprawdę jakby żaden fake. I no czuć te rośliny, zapach i robi wrażenie w ogóle takie coś, bo ja takich rzeczy nie widziałam wcześniej. <laughs> Fajne. Dosłownie stoję pod wieżą Eiffla. Coś pięknego. <laughs> Słabo mi widać, ale tak to ja. Paris! <laughs> Tak, właśnie jakieś 16 lat temu albo 17, teraz muszę to obliczyć. No, coś takiego. Byłam w Paryżu i właśnie na którymś z tych ławek prawdopodobnie siedziałam, kiedy pierwszy raz zobaczyłam wieżę Eiffla i teraz po tylu latach widzę, to naprawdę jakbym z jakiegoś snu się wybudziła i no nie wiem, jak po prostu jak marzenie. <laughs> A teraz ty powiedz twoje wrażenia na temat Paryża.
No, moje wrażenie na temat Paryża. Well, <laughs> jestem oszołomiona tym pięknem i w ogóle jak zobaczyłam pierwszy raz wieżę Eiffla z daleka, w ogóle miliony kilometrów stąd, ale już widziałam z daleka, z drugiego końca miasta, to już miałam ciarki na rękach.
<laughs> Tak, Martyna zawsze ma ciarki, jak coś widzi, więc jakby żadne wyróżnienie.
No, ale teraz stoimy naprawdę i widzimy tą wieżę.
Tak, och, aż mowy odebrało.
Jestem w szoku, normalnie nie wiem, co powiedzieć.
No, <laughs> Weronika, teraz ty.
Starting to speak.
Bonjour.
Bonjour!
Jesteśmy w Paryżu przy wieży Eiffla.
Co ci się najbardziej podoba?
Ta światełka na wieży Eiffla, nie wiem, czy widzicie. Nie no, bardzo ładne miasteczko, takie bajkowe, tajemnicze, stare. Fajny klimat jest. Co taką minę robisz?
Tak go zgadza się.
Ty tak o!
Boże, influencerki po prostu.
Do Ameryki wysyłamy! Amelka, pozdrawiamy cię!
A chcesz mi zrobić takie o?
Tak, to jest profesjonalne sesje zdjęciowe na każdym kroku.
Co za robię? Mojego ogrodu zdjęcie robię.
W Paryżu są wszędzie szczury.
Audio Jungle.
Hejka, witam was dzisiejszego dnia. Dzisiejsza pogoda jest tragiczna, tak lało, że nie mogłam w ogóle nagrać dla was nic. No i właśnie wychodzimy do Luwru, ale jeszcze mamy godzinę czasu, Na szczęście bilety są za darmo. Właśnie z tego, co słyszałam, na wszystko w Paryżu dla uczniów, studentów.
Audio Jungle.
Mamy takie słuchawki, pokaż.
Chcę pokazać.
No to Nintendo, co się śmiasz.
A, Nintendo.
<laughs>
O,
No, takie wypasione po prostu.
ja. O, można grać!
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Właśnie zwiedziłyśmy Louvre, zajęło nam to 3 godziny, więc dosyć długo, ale naprawdę jest dużo do zwiedzenia i tak to tak pobieżnie zwiedziłyśmy. I następna stacja jakby w naszym planie to Pola Elizejskie. Właśnie, pogoda się już trochę polepszyła, co widać po moim ubiorze. I ogólnie to, no, jak widać, da się zwiedzić Paryż w półtora dnia, więc wydaje mi się, że wydatki też nie były jakieś duże, będziecie tu widzieli wszystko na bieżąco. Jak ci się podobało w Louvre?
Bardzo mi się podobało w Louvre, chociaż bardzo mało, w sumie dużo czasu tam spędziłyśmy, ale moglibyśmy więcej, ale nie mam już czasu. Ale bardzo mi się podobało. No i co, jestem bardzo zmęczona.
Weronika?
No, mi się bardzo podobało. Myślę, że jakby ktoś miał okazję, to fajnie zaplanować tak dzień, że pół dnia w tym Louvre i potem sobie na spokojnie usiąść gdzieś w kawiarni i już tego dnia całkowicie odpocząć, bo jednak jak tutaj widać, jest to duży obiekt.
No właśnie. Tak.
Więc ja mogę powiedzieć, gdzie my tak powierzchownie, znaczy no dużo, jakby wszystko chyba obeszliśmy, ale już nawet się nie przyglądaliśmy i zrobiliśmy 12 tysięcy kroków w samym tym obiekcie, więc to już jest sporo.
No właśnie. A my miałyśmy w ogóle jakiś pomysł wcześniej, żeby może pieszo przyjść, ale jednak się zdecydowałyśmy na metro, co było bardzo dobrym wyborem, bo po prostu tyle, ile przyszłyśmy w samym Louvre, to nie wiem, jakby to połączyć jeszcze z krokami dojścia tu, to byśmy chyba już wymiękły <laughs> totalnie, więc No, Louvre, można spokojnie cały dzień poświęcić na zwiedzanie Louvru.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Okej, więc teraz jesteśmy na moście Aleksandra III. I widoki są piękne, widać stąd wieżę Eiffla i tutaj po prostu, o, pokaż, przyozdobiona jest cała takimi ładnymi lampami, rzeźbami, no coś cudownego, jesteśmy zachwycone. <laughs> Więc polecamy. Sesje zdjęciowe pełną parą. <laughs> Właśnie jesteśmy w restauracji, która się nazywa... Jak ona się nazywa? <laughs> Nie wiem. Chciałam wam powiedzieć, że jedzenie było bardzo dobre. Właśnie nic nie mówiłam o tym, ale naprawdę polecamy tą restaurację. I poza tym to, co my robiłyśmy? Nie wiem, w sumie teraz jesteśmy pod katedrą Notre Dame. Jak szłyśmy tutaj, to na drodze jakieś były, nie wiem, zamieszki, czy jak to nazwać, w sensie zatrzymał się cały ruch, jest pełno policji i tak dalej i w ogóle, no nie wiem, tam przy sądzie najwyższym coś się dzieje.
Idziemy zaraz na katakumby.
Nie.
Tak.
To Martyna chce. <laughs> Nie wiem, kto z tobą pójdzie. <laughs> No zobaczymy, może pójdziemy. <laughs> Ale plan jest taki, że teraz kupujemy wino i idziemy pod wieżę Eiffla.
Audio Jungle.
A więc tak, miałyśmy pójść na te katakumby już nawet, ale jednak nie zdążyłyśmy, bo okazało się, że tam do 19 można było wchodzić, a my długo po 19, a my się dopiero zdecydowałyśmy. Poza tym to zjadłyśmy ślimaki i nasze wrażenia są takie, że no w sumie nawet dobre, dziewczynom bardzo smakowały. A mi to tak średnio, znaczy dobre. <laughs>
No to tak średnio. Nie no, dobre było.
Dobrze były przyrządzone na pewno i w ogóle ten sos, on smakował to trochę jak pesto, pachniał i był dobry, a sam ślimak, jeżeli nie my...
Dobra, ślimak to wiadomo.
<laughs>
Skorupka dobra.
Jeżeli wyłączycie myślenie i nie myślicie, że jecie ślimaka, to jest spoko, ale tak to taki glut.
To jest.
No, ale poza tym to
Jak zatkacie nos to i zamkniecie oczy, to będzie zajebiste.
teraz <laughs> tak, jak przyjdziecie covida i odbiorę wam węch i smak, to się ujdzie. <laughs>
Nie no, zajebisty był.
Nie no.
Były.
Ale ludzie schodami zapierdalają w
No, a poza tym teraz idziemy z winkiem pod wieżę Eiffla.
No, jakbyśmy nie byli na takim maratonie, to też by było.
Patrzcie, jest za mną.
Audio Jungle.
Jezu. Hej, witamy we vlogu. <laughs> Nie mogę, dobra, jeszcze raz. Ja muszę wam, drodzy widzowie, sprostować to, co powiedziała Martyna, bo mówiłaś, że te bilety... Kurde, miałam chyba. Hej, witamy we vlogu z Paryża. Będzie... <laughs> To jest sztuczne jakieś, nie mogę. Właśnie poprzez takie vlogi chcę was uświadomić, że naprawdę można tanio podróżować i no i wiele zobaczyć, bo w sumie wcześniej byłyśmy też w Rzymie. Dobra, to jest zły przykład, bo dużo wydałyśmy kasy. <laughs> Dobra, to może coś innego. Więc witam.
Czy od początku?
No. Ej, ty, gdzie teraz idziemy?
Na łuk triumfalny.
Dobra. Okay. No ale można czasem tak... Chyba nie wiem, co powiedzieć.
No i co? Jestem bardzo zmęczona.
<laughs> Ja też.
To się wytnie, to się wytnie.
Dobra, prawie przyjechało auto. Wcześniej, no <laughs> Jezu, ja się zabiję z tą kamerą. Okej, więc właśnie jesteśmy na moście świętego Aleksandra III.
Trzeciego.
I trzeciego?
Nie świętego, tylko trzeciego.
Powiedziałam trzeciego.
Ale świętego powiedziałeś.
Tak, dobra, zjebałam jeszcze raz. Hej, jesteśmy pod wieżą Eiffla i pijemy.
A nie widać cię w ogóle.
No dobra, pijemy francuskie wino. Nic nie widać. <laughs> Jak to nie widać?
Nie no dobra, trochę widać.
No trochę idź tam.
No dobra, chodź ty też.
No i tak mnie nie widać, i tak mnie nie...
Jest fajnie! Uuu!
I myszy tu zapierdalają i przed chwilą tam był królik i szczury.
No wszystko tu się dzieją takie cuda niewidomie. No pan wino mi zaraz sprzeda, zobaczycie to.
Nie no, on ma jakieś bryloki.
No thank you.
No, thank you. A nie, to były kwiaty tym razem.
No thank you.
Kurde, co za romantycy w tym Paryżu. To jest miasto miłości. <laughs> Tak, stolica miłości. Nie, jeszcze nie jest.
Gosia jest najebana.
Nie! Nie! Dobra, spadła, koniec vlogu. Podobała ci się wycieczka?
Nie.
<laughs>
Nie podobało mi się tak, oceniam 2 na 10.
No, średnio było. Nie polecam. <laughs>